Ciężko potem tak, potem jest kogoś dogonić, jeszcze dużo błędów gdzieś tam popełniałem trochę za chaotycznie, więc no jest ciężko, ale tutaj starałem się walczyć.
Dosyć trudno się jedzie na drugiej pozycji za swoim kumplem, bo trzeba zbierać tą szprycę, nie można do końca jechać tą ścieżką, co by się chciało i trzeba w dodatku odpierać ataki rywala. No ale cóż, trzeba po prostu walnąć tego starta i uciekać do przodu.
Wyglądało to tak, że po prostu byliśmy dzisiaj gorsi. I jako zarówno dopasowanie motocykla, tak i jazdą, mi się wydaje. U mnie, ja nie mogłem znaleźć prędkość po trasie, bo jak wyjeżdżałem ze startu, to było już w miarę okej. Mnie dzisiaj chyba nikt nie wyprzedził, ani ja nikogo nie wyprzedziłem, więc po prostu jechałem i trzymałem tą linię, żeby mnie nikt nie wyprzedzał, ale nie czułem prędkości.
Cały czas staraliśmy się rozmawiać, wymieniać spostrzeżeniami. Ja tak naprawdę no, pomagałem jak tylko mogłem, ale za wiele nawet nie musiałem zmieniać, bo to bardziej tor się dopasowywał do tego, co potrzebował mój motocykl, a nie odwrotnie. Także no, służyłem radą, ale wiadomo, no, każdy jednak ma inne silniki. Chłopacy gdzieś tam się wokół tych moich ustawień też kręcili, ale mimo wszystko trochę bardziej szukali, a wracając do tego atutu własnego toru, no to atut własnego toru w Gorzowie przed połową maja to jest taka kwestia umowna.